Jarmark Dominikański w Choroszczy ma swoją historię i to wieloletnią, a ja właśnie porozmawiam z fachowcem, który powie, jaka to historia. Dzień dobry, proszę się przedstawić.
Dzień dobry. Przemysław Sianko.
Jaka jest historia tego jarmarku? Bo wiem, że długa.
Jarmark ma w tym roku swój mini jubileusz, 35-lecie.
Drodzy Państwo, mamy ogłoszenie. Znalazł się tutaj chłopiec, myślę, że lat 3-4, z czerwonym plecaczkiem w niebieskiej koszulce, w granatowej czapeczce.
Pierwszy jarmark odbył się w 1990 roku. I tutaj w tym miejscu on się odbywa od 35 lat.
Jest na scenie, także rodziców zapraszamy.
Początki były dość trudne, bo nie było funduszy. To była też inicjatywa oddolna, społeczna. I zaczynało się od sceny na przyczepie ciągnikowej. Dzisiaj mamy tutaj troszkę więcej atrakcji, troszkę
Rodzice chłopca 3-4-letniego są poszukiwani.
No ale jarmark to stoiska, tam scena to...
Odnalazł chłopiec, jest na scenie.
więcej stoisk też sprzedawców.
Czerwony plecaczek, niebieska koszulka, niebieska czapeczka.
Mamy dwie strefy, takie główne handlowa i rzemieślników. Także około 100 stoisk dzisiaj mamy.
Chodźcie po niego, bo całkiem fajny jest.
Także cóż, przebierać, wybierać, serdecznie zapraszamy.
Ja już tutaj wybrałam sobie parę rzeczy, nie będę ukrywać. Skąd bierzecie wystawców?
Wystawcy generalnie są z gminy Choroszcz, ale też z Podlasia i przybywa nam też wystawców z Polski, ale też jest kilka stoisk z zagranicy, tutaj z Litwy przyjeżdżają, także też mamy.
Typowo regionalny, nasz, nie taki jak w Gdańsku, no tam dużo większy, ale nasz.
Tak, w Gdańsku to jest największy jarmark dominikański w Polsce. Staramy się być regionalni, tak samo nasza następna impreza Dzień Ogórka 8 września w Kruszewie to jest taka nastawiona właśnie typowo na produkt regionalny, gminny, czy w ogóle no powiedzmy tutaj nadnarwiański produkt.
Kochani, sportowa oczywiście dzisiaj piękna atrakcja, między innymi to, że można zrobić sobie zdjęcie z Pucharem Mistrzowskim zdobytym przez nasz ekstraklasowy zespół Jagiellonię Białystok.
A ja mogę powiedzieć, że nie ma nic lepszego od ogórka kiszonego w beczce i w rzece, także ja się wybiorę jeszcze do Kruszewa.